Hejka, witajcie na mapie UP. Tum, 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 tum. <laughs> Jest to mapa taka typu puzzle, co znaczy po angielsku zagadki. Więc pomyślałem, że możemy sobie wreszcie zagrać w taką customową mapę, bo dawno nie grałem, a też dużo takich ciekawych map nie poznaję, żeby... Znaczy nie powstaje. Wow. Latam. <laughs> Ja latam. O, a to ciekawe. <laughs> Dużo ciekawych takich map nie powstaje. Wszedłem sobie tylko na Minecraft Forum i patrzę i tu, o, jak ciekawe, takie minimalistyczne, takie niby proste. Dobra, nieważne, bez gadania, <laughs> przejdziemy sobie dalej. Więc mapa ma tylko jedną i bardzo prostą zasadę, czyli do góry. Mamy iść do góry. Wszystko, co jest potrzebne, jest napisane tutaj, czyli tak, witam, witam. <laughs> Zabierz papier z skrzyni, nie, może nie będę wymyślał takich tych. Zabierz papier ze skrzyni nad tobą, aby kontynuować do następnej części. Możesz niszczyć, craftować, wszystko, co tylko chcesz. Nie cheatuj, bla bla. Okej. <laughs> Rozumiemy. Mamy tutaj małą podpowiedź, dużą podpowiedź, rozwiązanie, restart i skip. Więc ja już przez chwilę grałem, przed chwilą w to, ale musiałem zrestartować, bo zrobiłem pewną rzecz nie tak jak trzeba. Więc pierwsze, co odkryłem, to najpierw, że możemy zrobić tak. Miecz po coś dostaliśmy, raczej nie będziemy walczyć z mobami, więc można to wziąć z tego papierki. Znaczy papierki, co ja gadam. Pff, to są te... O, żeby mi się teraz przypomniało, sznurki. Jest. <laughs> Mamy Nether Star, mamy Furnace. Tylko dobra, mam też sznurki i co z tego? Mogę zrobić teraz wełnę. Mogę ją zabawić na czerwono. Mam jukebox, który nie wiem też do czego mi się przyda. Tu raczej chyba nic schowanego nie ma. Tylko popatrzę na wszelki wypadek.
Tu też nic nie ma. Okej. Tu to samo. Tam po rogach też nie. 5 dirtu. Nether Star. Z Nether Starem raczej niewiele zrobimy. <clears throat> To mogę co najwyżej zjeść. Torch. Siodło. Ze siodłem też raczej nie mam co zbytnio zrobić. O, będzie ciężko. <laughs> Powiem wam, będzie ciężko. Jest przewidziane, że można przechodzić to przez ile? Przez godzinę. Kurde, musiałem się zastanowić. O, może weźmiemy sobie tą wełnę. Tak, na razie spróbuję najprościej jak się da. Jeśli nie, to nie wyjdzie, to po prostu zrestartujemy sobie. No, myślę, że tylko muszę bliżej podejść. Jest, udało się. Stage 2. <laughs> Dobra, czyli pierwsze rozwiązaliśmy. Okej. Co teraz? Skrzynia jest tam. I co z tym możemy zrobić? Mogę sobie squida zrespić. To raczej mi się nie przyda. Mogę wypić mleko. Wiecie co, spróbujemy prosto. <laughs> Coś jeszcze mam? Tu mam. Tak. Tak. Oj, tu się nie dostanę. Czy będzie trzeba wykombinować skądś jeden blok? Dobra. W takim razie kliknę restart. Będzie trzeba skądś skombinować jeden blok. Tylko skąd? Już myślę. Mleko. Ciasta z tego nie zrobimy. <laughs> Kurczaczki. Więc w takim razie co by można... Squid. Jak sobie zrespię squida, to nie wiem, na co mi się to może <laughs> przydać. Dzień dobry. Mogę go zabić. Spróbujmy go zabić. Może coś nam wrzuci innego. Nie. <laughs> Może mała podpowiedź. Make a shovel. To w sumie...
Shovel. Shovel raczej powinienem powiedzieć, nie shovel. No jest to do zrobienia, ale nad tym też już się <laughs> przed chwilą zastanawiałem, ale nie mam pojęcia, do czego to się może przydać. Mogę zrobić tak. Śnieg, śnieg, śnieg. A! <laughs> Już rozumiem. Teraz wystarczy tylko tak, tak, tak. O, ups. Prawie go zrzuciłem. Sprytne, nie powiem, sprytne. <laughs> Tylko teraz, czy to mi wystarczy, te bloki, żeby się tam dostać? Powinny. <laughs> Okej. Dobra, to w sumie mogłem o tym pomyśleć, ale... Super, stage 3. Wahaha. Więc jak daleko jest skrzynka? Aż tam. Mamy piston. Mamy slime ball. Guzik. Wiecie co? To jest chyba nawet dość proste. Gdzie trzeba crafting table? Z tego zrobimy sobie <clears throat> to. Ok, i co dalej? <clears throat> Ojej. Strength to mi raczej nie będzie potrzebne. Name tag też nie. Zobaczymy, czy dam radę. Niekoniecznie. Już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. Zobaczymy, czy dam radę jeszcze to zdobyć. Może się uda. Ok. Guzik sobie też wezmę. Tak. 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 Tylko teraz... Czy uda mi się tam wskoczyć? Ok. Powiedzmy, że mi się uda. Teraz zróbmy to w ten sposób.
Będzie trzeba trochę refleksu użyć, ale kurde, nie wiem, czy mi się to rzeczywiście uda. Dobra, stój. Kurde. No. Będzie ciężko, będzie ciężko, ale myślę, że damy radę to zrobić. No. Chyba klikłem. Tylko że po prostu to mnie wyrzuca zbyt nisko, co? Będę chyba musiał to zrestartować, wiecie co? Okej. Siup. Lecimy od nowa. Więc na pewno będzie crafting table. Damy go od razu tutaj. A gdyby tak... Może spróbujmy jeszcze raz. Inaczej. Najpierw zrobimy sobie to. Potem to. Już wszystko tu mam. Teraz co tylko potrzebuję, <clears throat> to chyba już wiem. Zróbmy to w ten sposób. Tak. Tak. I teraz tak. Coś czuję, że to chyba spieprzyłem. <laughs> Zaraz zobaczymy. Albo jednak... Jest, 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 jest! Udało się! <laughs> Jest! Stage 4 bez żadnej podpowiedzi. Yeah! <laughs> Okej. Jak wysoko jest? Dobra. Mamy drzwi, mamy polished andesite, ale tego się nie da na nic zamienić. Kwarc. Z kwarcu mogę skraftować jeden blok.
Silverfish. Silverfish raczej nie będzie potrzebny, to sobie wrzucę. Speed też raczej nie, ale se dam, <laughs> bo czemu nie? Weźmiemy sobie jeden bloczek, drugi bloczek. Mamy trzy bloki. I tak. Najpierw może zrobię w ten sposób. Już wam mówię, o co mi chodzi. Siup. Teraz możemy wejść. Bloczek na to. O kurde. <laughs> Dobra, nie, jednak może być jeszcze. Ale teraz będzie z kolei problem. Czy wskoczę na to? Okej, wskoczyłem. Uff. To było całkiem proste. Aż dziwne. <laughs> Ale dobra. Który to już jest stage? Piąty. Mam po prawej napisane. Więc tak. Było napisane w zasadach, że możemy niszczyć bloki. <laughs> Więc od razu spróbuję to. Zobaczymy. Spróbujemy wejść jak najwyżej. Ło, już myślałem, że przeskoczyłem. <laughs> Ale nie, nic takiego, spokojnie. Okej, to było też zbyt proste. Ale dobra. Bo na pewno możemy niszczyć wszystko, tak? No nie mogę niestety już zobaczyć do góry. Ale okej. <laughs> Udało się. Co dalej? Mamy Eye of Ender. To też nie będzie raczej potrzebne. To sobie ubierzemy, bo czemu nie? Dobra, spróbujemy najprościej. Aż wydaje mi się to zbyt proste. No właśnie. <laughs> Nie rozumiem, coraz prostsze są te zadania. Tylko w pierwszym wziąłem chyba podpowiedź. Nie, w drugim. <laughs> Ale okej. Może to tak ma być, może nie wiem. Zobaczymy. Mogę niszczyć, o ile pamiętam, bloki cały czas, więc od tego zaczniemy.
Ale za to nie będę mógł ich stawiać, bo nie mam żadnego drewna. Niech pomyślę, mam diamenty. Dobra, najpierw spróbujemy po prostu bez myślenia wskoczyć tam. Ale nie, to już od razu nam nie wyjdzie z góry. Nie wiedzieć czemu <laughs> mogę to skraftować, ale raczej do niczego mi się to nie przyda. Nie? No, raczej nie. O, już wiem, już wiem, już wiem. Muszę... Albo nie. Dobra. <laughs> Już wiem. O, to też jest bardzo proste. Już wam mówię, jak to będzie działać. Więc już spieprzyłem chyba. Nie, dobra. Postaram się jeszcze. Zrobimy to tak, tak i mogę wsiąść. Znaczy, za chwilę będę mógł. <laughs> O kurczaczki. Ale mi to dobrze idzie. Ups. Oj, prawie spadłem. A teraz weźmiemy sobie tu. Tak. Trzeba troszkę podskoczyć. Uff. Okej. I jestem. Jest. <laughs> Stage 8. Mamy cegiełki, to można oczywiście zbudować cegły. Ile mamy tych cobwebów? 3? Dobrze widzę? 3. Więc można zrobić łuk, można zrobić strzały, ale wątpię, żeby te strzały były nam potrzebne. Na razie tylko spróbuję prosto. 3, 4, 5, 6, 7. Brakło dwóch bloków. Jednego w zasadzie. Strzały mogę zrobić, tak? Albo nie mogę. Mogę. Tylko po co by mi to było? Dajmy restart. Aha, aha. Już wam mówię, jak możemy zrobić te strzały. W ten sposób. Miecz.
Ok. Teraz łuk. I teraz można zrobić strzały, tylko to musi być na odwrót. Tak? Tylko co mi potem? Nie jestem pewien, ale może weźmy to tak. Mam tą półpłytkę, tak? Będzie ciężko. Może wezmę małą podpowiedź. No. Wow. <laughs> Niezła ta podpowiedź. Nie powiem. Wejdźmy może tu jeszcze raz. Zobaczę, czy... Nie wiem, może jak się strzela? Nie, tak się nie strzela. No. Już mi brakło strzału. Jak to zjem, to coś mi się stanie? Co mi się stanie? Regeneration, resistance, fire resistance. Nie mam pojęcia. Ale. Myślę, że jak bym siebie strzelił tymi strzałami, to może by mi się udało stąd wyjść? Nie wiem. Może spróbujmy jeszcze raz. Aha. Zacznijmy od tego. Najpierw trzeba... Tak. Od razu zrobię sobie strzały. Aha, nie, co ja robię? W ten sposób trzeba sznureczki walnąć. Siup. I lecimy. I właściwie, jeśli chodzi w ogóle o te mapy, znalazłem też parę takich innych map, custom mapów, nie wiem jak to nazwać.
które by mnie interesowały. Typu na przykład Capture the... nie, Collect the Monument, czy coś takiego, tak to się nazywa? CTM mianowicie ma w skrócie. I być może <laughs> będzie jakaś seria z tego, może znajdę jakichś znajomych, którzy by chcieli zagrać na takiej mapie. Ups. No. I wtedy może byśmy troszkę też poszaleli. Nie wiem, po prostu nagrałoby się coś takiego. Tak tylko <laughs> mówię. I też właściwie, ups, niedługo będzie premiera GTA. O, jest, jest! O, udało się! <laughs> O, ja... Czyli trzeba było podskoczyć i uderzyć się i wtedy. Uff. <laughs> O, dobra, ale myślę, że to już będzie gdzieś połowa, <laughs> więc w takim razie to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam, no i cześć.